Witam w kolejnym odcinku Overwatcha. Nie było Overwatchy przez dosyć długi czas. Dlaczego? Dlaczego nie było Overwatchy? No słuchaj, nie było Overwatchy dlatego, że miałem między innymi przedłużanego. A przedłużany wiązał się z tym, że nie byłem w stanie nic nagrywać dla was. Dlatego wszystko, co się pojawiało na moim kanale, było wrzucane przez mojego montażystę, więc odcinki roleplayowe czy tam ten, no, mogły być nudniejsze po prostu ze względu na to, że był przedłużany i mi się zbytnio nie chciało, ale teraz mi się chce, więc zaczynamy sobie robić kolejnego Overwatcha. I słuchajcie, jeżeli nie zostawiliście lajka, komentarza i subskrypcji, zostawcie to teraz, a my lecimy przeglądać to, co ludzie robią na siedem siedem po czterech miesiącach od startu.
Kurumą szarą w biały pas.
I o boy. Słuchajcie, mamy pościg jakiś. Zobaczymy, czy crime na serwerze już spełnia warunki roleplayowe.
To nie powinno się po- najpierw yy, powiedzieć, że wyrzucił
Przez ostatni czas chłopaki dosyć
Ze stacyjki, ale
przed wyjściem?
dużo graczy zbanowali.
to jak wszyscy dojadą. Że tego się nie da przeprowadzić.
Dlaczego na siedem siedem jest trochę mniej graczy? Po pierwsze, nie wydawaliśmy długo takich aktualizacji, których ten serwer potrzebuje, ale po drugie, tutaj tak grało ze sto dziesięć sto dwadzieścia osób w piku wieczorami, ale chłopaki wzięli i stwierdzili, że wybanują tutaj bojówki i wszystkie oznaki braku roleplayowego po tym update'cie.
No. Już jest przesiadł, kurwa. No.
Niestety nie zostawili tego mi, więc nie mam dla was takiego kontentu super, ale jeszcze się na pewno ostali ludzie, których trzeba wyrzucić.
Nie, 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 to ja nie wierzę w to, co się Wiadę. Cofnęli do nas.
Aha, aha, jest celowane, nie mają koła. Czemu oni go nie boksują?
Chciałem zablokować.
O, wysiadka jest.
E, wysiedli.
Siedli.
pięćdziesiąt na patyka. E, dół, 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 dół. Zatrzymaj. O!
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Dobrze! Pan policjant szanuje życie!
Poddaj się. Ręce w górze, cały czas, ręce w górze. Idziesz ze mną. Cały czas ręce w górze. Ze mną.
Fajnie, fajnie, że jest poszanowanie tutaj życia. Dwóch funkcjonariuszy, trzech dobiega. Już widzą, że mają tutaj sytuację.
Powiedz na radiu, że jesteś zatrzymany przeze mnie.
Okej.
Wiedzą.
No i dobrze. No i podnosisz ręce do góry. Podnosisz ręce do góry.
Według mnie...
Trzymam twojego ziomka, chłopie, trzymam.
Podnosisz ręce.
<laughs>
Jakie wy jesteście, nie wiem, downy.
Aha. O, co ty mówisz?
Chłopie, poddaję twojego ziomka, a ty mnie poddajesz, rozumiesz?
Tak trochę dokładnie. No ale nie poddałem pani.
Stoisz za mną z, z pistoletem.
Stanąłem za panią, no.
Nie wiem, sipento.
Oj, oj, oj.
Koleżanka jest na bana swoją drogą. Nie odczuwa bólu, mimo że, jest, że ma rację, to nie powinna tak się zachowywać.
No mamy.
Zobaczymy, jak dalej będzie. Może ona się teraz na
Są?
E, chłopaki,
przykład poprawi, zrozumie swój błąd i
Dwóch, dwóch
jak coś, ta pani tylko to, co zrobiła teraz.
zamienimy to w ostrzeżenie. Zaraz zobaczymy. Zaraz sobie z nim pogadamy.
No.
Ała. <laughs> Ała.
Trochę. Było tak skakać?
Bolało.
Dobra, ja widzę, że ona się zdenerwowała przede
Pomogę też.
Poplątały się nogi.
wszystkim i nie, nie jest na tyle sfrustrowana, żeby teraz im cały czas wychodzić z roli, przeszkadzać.
Zapraszam.
Przynajmniej tak się wydaje. Zaraz zobaczymy, nie? Zaraz zobaczymy dalej.
I po co pani biega? No nie wiem.
Nie wiem, o co chodzi.
Jeszcze ma fan z gry. To zawsze na plus dla niej.
Biegiem ścianę.
Dzień dobry.
Halo, Jopka.
Generalnie spektowałem akcję policji Crime'u i Osa był tutaj funkcjonariuszem, który próbował poddać przestępcę, a Madziulka była przestępcą, który poddał policjanta i został, że tak powiem, poddany próbie poddania.
No.
Wszystko się zgadza, mamy tutaj odpowiednie osoby, tak?
No. Mhm.
Dokładnie, tylko ja nie chciałem jej poddać, ja jej chciałem, chciałem, nie zdążyłem nawet powiedzieć, żeby negocjować, to ona mnie poddała.
Dobra, na spokojnie. Na spokojnie, to ja, ja wytłumaczę jedną rzecz.
Chciała poddać, przepraszam.
Osa, Ty jesteś funkcjonariuszem i ja spektując sobie tą akcję uważam, że nie powinno być sytuacji, w której przestępca celuje do policjanta z bliska w głowę i ty podchodzisz na pięć metrów i celujesz tej, temu przestępcy w głowę.
No tak.
Chyba powiedziałeś poddaj się, nie jestem pewny, ale...
Znaczy no to tak, to... Nie, nie powiedziałem poddaj się, nie, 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 nie. Ja ją zawołałem, bo chciałem...
No mniejsza, ale ja uważam, że to prowokuje przestępcę do tego, że jeżeli jest niezrównoważony psychicznie, a nigdy nie wiesz, do kogo podchodzisz, do tego, że ci kolegę zastrzeli, w normalnym życiu miałby forseka, więc rzeczywiście powinniście jakby podejść do negocjacji z daleka, na spokojnie, nie rozpoczynać w żaden sposób akcji hostylnej, tym bardziej, że ona celowała do tego funkcjonariusza i nie otworzyła ognia, tylko jakby ten drugi funkcjonariusz w momencie, patrząc na to, co ty zrobiłeś, z bycia poddanym, nagle wyciągnął broń, zaczęliście celować we dwójkę i cała akcja się sprowadziła do tego, że została ucięta, a mogła być poprowadzona i nawet w momencie, w którym byście chcieli, że tak powiem, bo wiecie, nie, nie zawsze gracz się zachowuje fair w stosunku do policji, nie? Jeżeli na przykład oni co akcję poddają wam funkcjonariusza, możecie przebić im opony, poprowadzić to kawałek dalej i ich tam zastrzelić, to nie jest problem.
No tak, tak.
W tym momencie, w którym wy we dwójkę wzięliście z tego poddania, zrobiliście celowanie do przestępcy, już to tak trochę gównianie wyglądało.
No to... Znaczy...
I ja spektując tą akcję, no powiem ci, że nie jestem zadowolony ani z ciebie, ani z Madziulki, bo moim zdaniem, że tak powiem, tą akcję zepsułeś. Może nie, nie, nie miałeś takich zamiarów, prawda? A Madziulka wtedy, że tak powiem, zasugerowała złamanie, może nie tyle złamanie regulaminu, co zasad roleplayowych i, i nie odgrywała w tym momencie bólu, nie?
Yy, ja nie chciałem w ogóle jej poddawać, nie chciałem w ogóle, żeby...
No nie wiem, stanąłeś mi dosłownie za plecami.
Poczekaj, no to daj mi skończyć, no stań, daj mi skończyć, no. Chciałem do niej podejść do negocjacji, tylko chciałem powiedzieć jej coś i ona tak ten, nie, właśnie ja się zdziwiłem, że tamten funkcjonariusz w ogóle odbiegł, to akurat mnie też zdziwiło i do tego doszło przez to, że tamten głównie funkcjonariusz też przez to odbiegł.
Ja generalnie nie mam zamiaru dzisiaj wyciągać konsekwencji w postaci bana ani w jedną, ani w drugą stronę. Znaczy inaczej, Osa, ty rozumiesz jakby, że błędnie rozegrałeś akcję, co doprowadziło do tej eskalacji, nie?
Ja tak, ja rozumiem, bo że to tam wyszło. No ja wiem, że błędnie, bo za blisko do niej podszedłem w ogóle i to jest mój błąd był, bo ja chciałem z nią negocjować.
Tak, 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 tak. No Madziulka jakby jest to zrozumiałe, że wyszła z roli w emocjach, ale później widziałem, że jakby nie jest kontynuowana narracja kurwienia i jebania wszystkiego, bo, bo akcja się zepsuła, tylko było to normalnie jakby do końca rozegrane w miarę, yy, więc...
Nie. Dlatego ja też jej zmniejszyłem wyrok i tam wszystko, żeby nie było kurwa jakiegoś, bo tam mówię
No
No ta, nie róbmy też syfu, co nie?
też, ja mówię, ja odjebałem.
No, dokładnie, nie róbmy syfu. Robimy tak. Madziulka dostaje ostrzeżenie za wyjście z roli i nieodgrywanie bólu. Ty, Osa, za sprowokowanie jakby sytuacji, która no, przeszła w must win. Mać po ostrzeżeniu. Dodatkowo Madziulka dostaje ref wyroku i tego, co miała przy sobie. Z racji, że ta akcja, wiecie, no moim zdaniem nie powinna mieć, że tak powiem, takiego finiszu.
Spoko.
Co prawda, raczej by przegrała akcję, gdybyście z nią znegocjowali, na przykład gdybyście ją gonili, ale no jakby nie została ta akcja doprowadzona do tego momentu, więc, więc ją tak po prostu zakończymy.
Też ten ziomek, którego ja poddawałam, nagle opuścił ręce i wyciągnął broń i zaczął też do mnie celować.
Bo nie,
I ja się wkurzyłam i zaczęłam strzelać.
bo ja nawet, bo ja mówię,
I później zwyzywałam was.
On nie powinien wracać do akcji, jest to nawet w regulaminie zapisane, że jeżeli raz podniesiesz ręce i cię ktoś nie oswobodzi, no ale to wiecie, oswobodzenie to jest takie położenie ręki na ramieniu, że dobra, opuść ręce, jesteś bezpieczny, to możesz wrócić do akcji.
no nie powinien.
On też rzeczywiście tutaj popełnił błąd, no ale dobra, to tak jak mówię, macie po ostrzeżeniu, Madziulce zaraz, że tak powiem, zostanie zrespione to, co zostało zabrane i, i tak kończymy tą sytuację.
I tyle.
No
Jasne.
No.
jasne, jasne, tutaj mówię.
Dobra.
No i Malik, żeby nie było.
No.
I każdy z nas robi sobie jakąś pracę. Jeden jeździ, jeździ załóżmy z lawetą, drugi naprawia fury, trzeci fury tuninguje, a czwarty sprząta warsztat.
Trzeci pilnuje porządku.
I każdy z tych pracowników, bo to są jego pracownicy, wypełnia swoją pracę, za co dostaje pieniądze.
Exotic ogólnie to jest warsztat, który nie istniał przez miesiąc ponad, półtorej nawet, nikt tam nie jeździł. Mówię, zamykamy ten biznes i nagle ludzie zaczęli tam grać. Ciekawe. Jest to, jest to ciekawe zjawisko, bo mimo tego, że już mówiłem, że to zamykamy, że miejscówka jest zła, nikt tam nie przyjeżdżał, nagle to z dupy odżyło. Ale działa, więc spoko.
Co za budowlańca, jak miał się kurwa takimi rękami robić.
Ja domy remontuję, A G D głównie wynoszę z nich.
Nie, spoko jest to, że zobaczcie, jest kelner, jest klient, on je przy stole.
Ich jest seniorek. Pierdoli.
Ten nowy, że, że tak powiem, system gastrojobsów, który wprowadziliśmy, jest bardzo budujący, jeżeli chodzi o taki zwykły roleplay, wiecie, że trzeba przyjść do restauracji i rzeczywiście zjeść, żeby się najeść do pełna.
Słuszna prawda. Na budowie to najlepszy paprykarz szczeciński z bułeczką.
Można przecież też na wynos, ale jakby zmusiliśmy graczy do tego, żeby po jedzenie wyruszyli do restauracji, gdzie grają gracze, a ich praca się opiera rzeczywiście
Dobra, piciu.
Pierwsze.
na takiej rzeczywistej pracy.
A jak wyjdę nie płacąc, to co mi zrobicie?
O! Ziomek sobie mopem, człowieku, czyści, rozumiesz to?
To my ci wyjmiemy do pizdy.
Gastro fucking jobsy. Yeah.
Taka tuta.
Co?
Tuta. Cute. Tuta. Cuta, cuta jesteś.
Co ty?
Ja jestem brzydki stary.
Jesteś moim daddy. Mam daddy issue.
O.
<laughs> Ja nie wiem, jak ja, jak ja nie trafię na
Trust issue też.
Co jestem, co?
Overwatchu
Ja mam daddy issue, do tego trust issue.
na, na jakąś parkę, która
Co, co jeszcze raz to drugie, co?
<laughs> Trust issue.
wykręca, to to nie Overwatch, stary.
Trust, trust issue. Is.
To ja mam ten, e, daughter issue, że wiesz, córka, do, daughter, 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 daughter.
Dater. Dot, dot her.
Już moją córeczką?
No, trochę to niezdrowe, ale tak, będę.
Czemu niezdrowe?
Trochę Alabama vibe.
Przesadzę.
To jest przesada, stary.
Jaki?
Trochę mnie to jara, nie powiem, że nie.
Widać.
No ale to dziwnie, ale fajnie. Pa, kurwa, plac zabaw.
Chcesz się pobawić?
No, stój. Wow.
Ahoj, kapitan.
Ahoj, kamraci.
A, ahoj, ahoj cię to obchodzi.
Nie, Cywil R P zawsze tak wygląda tutaj na tym serwerze. Jakby niezależnie, czy jest dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto czy tysiąc pięćset graczy, to na Sieben Sieben znajdziemy dwóch graczy, którzy ze
<laughs> A co to tam jest? Akwarium.
Aquanamera.
sobą się dobrze bawią i korzystają dosłownie ze wszystkiego, z czego ja na przykład nie korzystam.
Ale to weź. Mm, nie mogę.
Nie wiem, jakiś statek czy jakieś inne rzeczy. Spoko. Fajnie, że oni rzeczywiście robią jakiś civil R P, nie? Ten chłop się schował w krzaki, ona teraz go nie znajdzie. Oprócz tego, że tam czasami cringe'em yy, zawieje, to...
Bu.
O!
<laughs> Serio?
Kurwa!
Straszyłem cię?
To...
Ja!
To jest to całkiem w porządku.
Serio?
Dobra, no nie będziemy creepami, nie? Jak się będą grzmić, to wtedy przyjdziemy oglądać.
A tak.
Ty, po ile te zioło byśmy mieli?
dwieście sztuki, sto dziewięćdziesiąt.
dwieście, sto dziewięćdziesiąt sztuki, nie?
Co jest spoko, mogę wam powiedzieć. Po czterech miesiącach od startu, gdzie zioło było od startu, ludzie dalej chcą je kupować. Dlatego, że jakby uzależniliśmy zioło od kart zakładników, dlatego ludzie są chętni do tego, żeby i sobie na tym zarobić, i przy okazji zebrać jakieś karty zakładników, żeby nie musieć porywać potem ludzi.
Ta, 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 ta. No.
To oddaję. A widzicie, tutaj balasi sobie normalnie handlują ogólnie ziołem od jakiejś organizacji.
Albo to do Georgia? Nie wiem, do kogo on chyba do
Też się jako, jako, jako tako tak to się kręci, nie?
A.
To jest ciekawe zjawisko, bo zawsze to zioło w krótkim dosyć czasie od startu serwera lub wprowadzenia innego narkotyku już było takie eh, już nikt tego nie chce.
W sumie nie wiem, młody chyba na pewno
Taką politykę mamy właśnie, żeby jakby uzależniać ludzi od ciągłego korzystania z tych używek.
To ja to wstaw te szyby, jak wyjebałeś. A on się do mnie pulta, że y, szyby nie są wyjebane, coś tam, coś tam, coś tam.
Przypominam ci jedną rzecz, to, że ty widzisz, że brama jest zamknięta, znaczy on widzi, że brama jest zamknięta. Ochowasz auto do garażu, jest wszystko w pompie.
No dobra. No dobra, ale powinien mi naprawić, jak mi rozjebał. Ja mówię, że ma mi to naprawić.
No nie, nie powinieneś naprawiać nic, jeśli auto jest całe.
Nie było całe, były szyby wybite.
To jedziesz do garażu, auto chowasz, jest całe.
No tak to nie powinno być.
To nie, pretensje mnie do kurwa do, do, do burmistrza, kurwa, nie do mnie. Ani do mechaników.
Stary, do mnie też nie.
Ale to nie u was.
Bo to jest już wina V, jakby to synchronizacja jest wina, tego się nie da naprawić.
Exotic? No to u was.
Kurwa, zdaj na to się pulta cokolwiek.
Nie da, da, nie nada.
Powinien mi naprawić i ja
Ja nie wiem, czy ja teraz powinienem ich
Nie, nie
trzymam się tej tezy.
za wyjście z roli,
powinien ci nic naprawić.
Powinien.
czy nie.
No nie, nie powinien.
Ja się trzymam tej tezy.
To się trzyma, kurwa.
Ale to takie wyjście, wiecie, sytuacyjne, przypadkowe, jakby rozgoryczenie.
No. A ty weź przebiegnij i podskocz, bo się pulwersujesz bez powodów.
Takie o, nie wiem, i tak i nie. Napiszcie w komentarzu, czy powinni dostać karę, czy nie. Następnym razem ukażemy.
Dobra, dawaj na burgera.
Są ci motocykliści generalnie. Ja widzę, że oni aktywnie grają ostatnio i to
Albo nie?
Tak.
całkiem spoko roleplay robią chłopaki. To ma klimat, nie? Jakbyś sobie teraz tutaj podłożył pod te motocykle jakąś muzykę taką motocyklową, to to rzeczywiście ma, ma spoko vibe. Spoko, że takie y, właśnie się zaczęły tutaj pojawiać y, grupy, nie? Po tym update'cie właśnie, gdzie tak bardziej próbowaliśmy skumulować ten roleplay w jednym miejscu, żeby ci ludzie rzeczywiście, którzy byli gdzieś tam niezauważani, bardziej się wyróżniają, nie?
O, ruszynka leży.
Bo tutaj trzeba do restauracji przyjechać, tutaj to, więc y, jest miejsce, gdzie można się na nich natknąć i to fajnie potem wygląda, jak
Zaparkuj koło mojego.
A gdzie oni są?
przyjeżdża sobie grupa takich, nie wiem, siedmiu motocyklistów człowieku i, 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 sobie, i sobie odgrywają, nie?
Eee, wodę pakuj do tego. W shopie są.
No, a my ich lubimy generalnie. I często ich też obserwujemy sobie, jak grają, bo jest to ciekawe po prostu, jest to spoko.
Sprawdziłeś, a ty kurwa już zbierasz chłopaków, stary chuj wie, co będziesz robił.
Bo ja jestem grupą szturmową, rozumiesz?
sto osiemdziesiąt I D dziewięć to
Mi dają.
Ja
Nie mieszać
grupa
potrzebuję...
we mnie, nie.
szturmowa.
Ja piętnaście...
Popatrzmy.
Weź sobie młody, mi wystarczy tyle, ile mam.
Kogo kopiemy?
Kobieta taką, w białych włosach, jeździ eblą.
Mhm, mhm.
Ona mnie teraz szuka za to, że jej w auto uderzyłem, stary, i kazała mnie na kolanach przepraszać.
Bez słowa mogę strzelać?
Yy, nie no, musisz chyba powiedzieć jakieś słowo. Myślałem, że to ona, ale to, to Balasia.
To też mogę strzelać.
Nie, to, to nie ta ekipa, stary.
A dalej było też się popłakałem.
On może strzelać. Dobra, musimy go poobserwować chwilę.
On sam dominują.
Ja tutaj mam przeczucie, stary.
Kręgle! Dzień dobry, kręgle. Aha. No to ja chyba wiem, co to są za chłopaki.
A co to są za chłopaki?
Jak masz folder na komputerze, nie?
No.
To on się czasem na C F X kończy.
A, Kurde, nie ma jej super.
Okej. Jest to wychodzenie z roli, jakby mieszanie świata
Nie.
Nie
A I C z O C. Już podpada mi kolega powoli. Zobaczmy, jakby ja już, ja czuję, co się święci tutaj.
Chyba dalej rozmawiać, ona do mnie z pistoletem, ty.
Konia, jak ona wyjęła klamę pierwsza, to ja bez słowa strzelam. Na U W też będę strzelał. Pod klamą w środku.
Kolego!
No co tam?
Poddaj się.
Gdzie pod U W?
Siadać, siadać, ręce do góry obydwóch. Chowasz to, chowasz to.
No.
Strzelaj, strzelaj.
Siadaj, kurwa. Siadaj, kurwa, czy ci mam pomóc?
Strzelaj, strzelaj, kurwa.
Strzelaj do niego.
Strzelać, kurwa.
Strzelaj.
Strzelaj.
Nie chciał się poddać, to jego problem.
Mamy tego, co chcieliśmy?
Tak.
Dobra, zobaczmy. Ja tutaj czuję generalnie, że to jest do bana.
Tak, dobra. Weź tam delikwent
Na razie zrobimy mu force C K. Nie poszanował życia. Chciał, żeby go zastrzelił.
Strzelony jestem. Ała!
Aha, jeszcze teraz powiedział, bo akurat sobie zapisywałem nagranie. Ból straszny boli, ała. No już wiem, że jest do bana przy okazji. Rubson tutaj nadużył czatu Local O C. No za to też y, tutaj będziemy, że tak powiem, dawali warny, więc go sobie wpiszemy dzisiaj na, na Banrooma jako ostrzeżenie i też on warna, warna dostanie. Aha. sto osiemdziesiąt dziewięć. I D. To nasz delikwent jest. Dobra, zobaczymy akcję do końca. Zobaczmy, jak się reszta graczy zachowa. Już mam C L-kę jebać, czy jeszcze? Dobra, no to perm będzie w, w takim razie dla kolegi. Widzicie? Czujny nos Czajkowskiego tutaj wywęszył delikwenta do bana. Wiedziałem, na kim oko zawiesić.
No.
Ze mną nie pogada, ja.
No dobrze, dobrze.
Zakładam.
No dobrze, dobrze. Chodźcie tu.
Coś miał przy sobie?
Chuj co zostaw.
Czy mi się zdaje, czy...
Nie, no zabraliście telefon im czy nie?
O, na szczęście wezwałem policję, zanim wzięliście mi telefon na plety. O, pomocy, pomocy, pomocy.
Nie, gość jest tragicznym graczem generalnie. Pisze, że na dziewięćset jedenaście napisał S M S a na policję, zanim mu zabrali telefon, w momencie, kiedy był postrzelony na własne życzenie, nie poszanował życia. Całą drogę zachowuje się co najmniej tragicznie. Tutaj w tle, że tak powiem, są wykonywane czynności banujące, ale ja sobie oglądam, bo chciałbym zobaczyć całą resztę graczy, tak. A, zbanowali go, dobra. Dostał bana, więc wszystko się zgadza. Typa już nie ma eleganckiego, więc spoko. Wystawiamy Warna, tle dla Lubsona za rozpoczęcie narracji Local O C. No bo mimo wszystko nie powinien jakby... On, on jest inicjatorem tego Local O C. Więc dostanie Warna. Następnym razem, jeżeli tak się, takie sytuacje się będą powtarzały, no to będziemy już sankcje wprowadzali.
Musisz pajacować? Kto tu pajacuje, gościu? Pytam się, kto, kto tu pajacuje? Wszyscy wejdą, ale ty kurwa musisz zgrywać kozaka, podawać mi tablet między kratem, kurwa.
Tak,
Już tutaj nie ma między nami żadnej przestrzeni, która by blokowała twoją rękę.
Dobra, pobierałem sobie tutaj odciski palców. No, w porządku. Dziwnie ci policjanci, co? Łysy, takie same okulary. Jacyś bracia chyba. No spoko, to nawet pomysł. Teraz ci policjanci generalnie już nie są tacy służby specjalne jak kiedyś, kiedy ja to szkoliłem.
Wiadomo.
Kiedyś to był funkcjonariusz, który samodzielnie na celi potrafił sobie poradzić ze wszystkim praktycznie, chociaż teraz mechanika trochę jest inna.
Z zatrzymanymi na celi.
Oni sobie tutaj bardziej teamplayowo tą policję rozegrali, czyli jeden ubezpiecza, drugi tam coś działa. O wiele ciężej wtedy jest uciec z celi. U, u mnie jak byli tacy, wiecie, jednostki specjalne, dało się z tej celi u, uciec. Było to ciężkie, bo funkcjonariusze byli rzeczywiście komandosi, bo ich mało, to, to był główny minus.
Próba odbicia konwoju, przeszukiwanie. No nie wiem, nie.
Więc chyba lepiej jak jest ich dużo, jak grają teamplayowo, niż jak są takie jednostki specjalne, które ja budowałem.
A, to on miał S M S-a i maczetę. I broń bez.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj sobie wysyłają do więzienia bandytów, więc no, niech sobie wysyłają.
Jakieś minutka?
O, typiara siedzi na klatce, pisze na telefonie. I ma spoko, niby nic nie robi, ale coś robi. No i git. A, telefonu jeszcze nie ma, ale jest w drodze, na pewno będzie kiedyś. <laughs>
O kurwa, mierda, puto.
O! O! Czy, czy ja powinienem się cieszyć w takiej sytuacji? Czy ja powinienem się rzeczywiście cieszyć, jeżeli ktoś ma wypadek z N P C-tem i odgrywa ból w roleplayu? Nie, chyba się nie powinienem cieszyć. Okej, no ale przynajmniej typ odgrywa, tak? Jakby to, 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 to jest podstawa roleplayowa. Bierzmy z niego przykład. <laughs> Nie no, typ sobie siedzi w urzędzie i na boomboxie słucha jakiejś... <laughs> O, spoko, przynajmniej jest klimatem, stary. Oho, mamy kogoś, kto sobie skryptu na polowania używa. Czy aby na pewno ten biały strój jest odpowiednim strojem do lasu, na polowanie? Nie jest on jakiś, wiecie, najgorszy, ale nie powiedziałbym też, że jest to strój, którego powinniśmy używać, będąc na polowaniu w lesie. No damy warna gościowi. Zmień strój na taki, który pasuje imersyjnie do polowań, kolego. No, daliśmy mu warna. Wygląda to yy, przeciętnie, tak? Jeżeli jesteś w lesie, w białej koszulce, białych spodniach, białych butach i jesteś na polowaniu, nie jest to, wiecie, jakieś super przewinienie, ale jako administracja serwera powinniśmy dbać o to, żeby gracze, którzy w taki delikatnie imersyjny sposób są gdzieś na jakimś miejscu polowań, byli upominani po prostu, żeby lepiej to wyglądało, nie? Żeby to nie było takie... Takie coś. Okej, tutaj Ziutek zapytał, ale o co chodzi? Więc mu wyjaśniłem, że jego strój nie pasuje do osoby, która jest myśliwym w lesie i poluje na zwierzęta, żeby dostosował swoje ubrania tak, by pasować do wykonywanej czynności. I spoko. I ziomek powiedział, że w porządku i pójdzie się przebrać. Ja myślę, że to na pewno i mu poprawi klimat i jakby osoba, która potem przyjedzie na przykład tutaj na polowanie, zobaczy gościa, który jest w myśliwskie rzeczy i tak dalej, stwierdzi, okej, tu, tu się poluje.
Na imię mi Mare. Jestem pogromcą szparek.
Pogromca
Na imię mi Mare. Jestem pogromcą.
Get ripped. Get ripped.
Tak, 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 tak.
Czy czy patrzę w lustro? Czy zmieniłem przyszłość, gdybym mógł?
Gdybym mógł.
Od popełnionych błędów i tych ran, to nie byłbym ja zrobił.
Dobra, idę dalej.
Jak w McDonaldzie, kurwa.
Ile ludzi, co tu się dzieje?
Dobry numer dała?
Ta, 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 musiałem sprawdzić.
Szczęśliwy jesteś, tak?
Dacie coś sianka, wy bogaci jesteście.
Zwo- zwieracze cię już nie trzymają, tak?
Dałem, dałem i tak więcej niż powinienem.
Tak mi się podoba, że te getto
Ja
Duży konkurencję.
żyje, przynajmniej balasi z tego co widzę i ludzi są.
Ja muszę jeszcze- Muszę dodać dobrze ten proch, muszę dodać to wszystko tak dobrze, żeby wiesz. Czy to ułożyć proch do środka, łuska,
A, gadają o handlu amunicji. No tak, bo jeżeli balasi mają przejętą większość
Jest, jest.
Tak, muszę napisać S M S.
stref, to mogą skręcać amunicję i bronię. No i tu się biznes kręci dzięki temu.
Ty, panowie, ja mam takie pytanie niedyskretne.
Jakie?
No.
O, o chuj tu zapierdala, że baba w korolach bluesów siedzi u was na ośce.
No właśnie.
To też dobre pytanie.
Wygląda jak czerwony kapturek, nie?
Mm, jakie jednostki jeszcze tutaj brakuje?
Ostro mam negocjować?
Dobry, dobry. E, Michael Jefferson, sierżant trzeciego stopnia, będę waszym negocjatorem. Dobrze, e, z tego co widzę mamy napad na bank, tak?
Impreza.
Placówki Fleka. Z brońmi i ludźmi, e, którzy trzymają ręce na karku.
To są atrapy, a ci ludzie aktualnie tańczą.
No nie kupuję tego. Wszystko gra? Nie potrzebuję hospitalizacji.
Dosyć dowcipne jest to, kiedy ci napastnicy odgrywają tych zakładników N P C. To znaczy, to jest bardzo fajne, to bardzo dużo dodaje imersji na pewno.
Dobra, Negocjator to supervisora.
Znaczy bardzo dużo, no dodaje to po prostu imersję i feeling tego.
Wszystko okej.
No ale- ale- dowcipne, nie?
Okay.
Bardzo dobrze wygląda ta rozmowa. Ja nie wiem, czy ziomek ma tutaj odpaloną animację rozmowy, policjant, czy jest to jedna z naszych nowych animacji, która jest jakby w tle odpalona, kiedy ktoś
No Ja zostawię sobie no,
Chyba tak, to zadanie nie będzie wymagające.
rozmawia lub stoi bezczynnie. Eee, wygląda to w miarę naturalnie, nie?
Ja rozumiem, ale cztery minuty bez na, na takim, placówce,
A nie takie N P C, które stoją, się nie ruszają i tylko, wiesz, mówisz sobie i, i, i mówisz. I nic się więcej nie dzieje.
No to jednak Bardzo dobra.
Jakby dobrze to wygląda. Ja nie wiem, czy oni zdążą to zrobić.
Ale to tu!
Ja widzę tutaj bardzo niedoświadczonych graczy, jeżeli chodzi o napady i oni chyba pierwszy raz robią tą flekę i się za chwilę mocno zdziwią, bo tutaj wszędzie będzie gaz i, i no, no jakby wiecie o co chodzi. Zamkną się drzwi plus gaz się tutaj uruchomi, więc no. Dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, zobaczmy. Może zdążył. Nie zdążył.
Ej, ej, ej!
Wychodź, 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 wychodź.
Już jest.
Czy zdążę?
Drzwi się zamknęły.
O Ej, oło!
Mówiłem.
Logan!
Oło, oło.
No.
Tuszę się.
<laughs> Ej! O, ty kurwa!
Żądania, że chcemy pomóc.
W M G sto osiemdziesiąt jeden I D.
Zebrałeś?
Okej, nie, będzie ban. Cóż mogę powiedzieć, no, no nie za ciekawie póki co to wygląda tutaj. Z tym wykorzystaniem mechaniki gry. Turbo nie roleplayowe.
Kurwa.
Zatrzymany. O kurwa. Dobra, nie jesteś zatrzymany, bo twój kolega... Co? Gdzie on jest? O,
Obydwóch rozjebaliście, mega.
Dobra, nie. Ty też? Ty też, kurwa? Nie. No to jesteście wolni, cześć.
Ja dam motocykl.
Co ty robisz, nie wiem?
Gleba.
Co ty odpierdalasz, kurwa, pojebie?
Gleba.
O, i co, co tu się dzieje? Biją! Biją policjantów, stary!
Jebał mi, sowa, weź mnie.
Gleba,
Dobra, bierz go, no
Gleba raz. Gleba raz.
Rudy, bierz go.
A motocykliści nie wiedzą, co się dzieje, stary.
Trzymaj się, zobacz, trzymaj się.
Weź go, kurwa, śmiecia.
Dobra, odpuść mi, chodź. Jemy coś?
Czy to jest zajebiste? Siedzi se dwóch policjantów, jedzą se kanapkę w Burger Shocie. Widziałeś to gdzieś na serwerach?
Dobry ten drwal.
Ale wymyśliłem, stary.
Co to pływa za zamówienie jakieś duże?
No. Motocykliści tutaj czekają sobie na jedzenie.
O,
A policja sobie je obok. Nie no, stary, to się aż dobrze ogląda. To było na tyle w dzisiejszym Overwatchu. Jeżeli chcecie zobaczyć, co przez cztery miesiące się zmieniło na serwerze, to w pierwszej linijce opisu macie link do e, changeloga, a jeżeli jesteś deweloperem, który potrafi skryptować na E S X-ie, to nauczymy cię też na naszym silniku. Możesz się do nas zgłosić, aby zostać deweloperem siedem siedem. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę, suba, komentarz. Nie.